Drzewka, co by to w Islandii, że nie ma drzew? Nie było. Nie ma tak dobrze złożyć zdanie. Tup, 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 tup. Oj, zaraz zawracamy, bo się świeci. Huu. Tam w drugą. Tak jest. O, i my. Aha. Tak jest. Oj, oj. Czupryna oczywiście. Jedziemy tak. Tak, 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 pod górką, spokojnie. Oj, oj, oj. Trzeba trochę ci pomóc, moja droga, no. Żwawo, żwawo. Tu. Chodniczek. I tak jak widać, proszę Państwa, zalesienie w Islandii wynosi prawie 90%. Same drzewa normalnie. Wcale nie wieje. Jest tak normalnie cieplutko i w ogóle. Że aż ja jadę w kombinezonie. Tak sobie tu, tu robimy. Tak, friksiu. No to jedziemy na prostą i gazu, dajesz. Hopa! Galopem. Ciekawe, czego się wystraszy. No nie, tu trzeba siedzieć, bo zaraz jest, o, kamień. O Jezu, jaki straszny zjemnie ten kamień. O Jezu. Top, top, top. No, ale galopujemy. Czy, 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 czy. Tak, kamyczek. Malutki kamyczek islandzki. Oj, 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 nie bój się. No zobacz, kamień. Spokojnie. Widzisz, kamyczek. Taki mały kamyczek. Prawie taki jak ty, ale spoko. No ale ty, jedź ścieżką, a nie gdzieś tu mi po tych muchach islandzkich. Kucyk. Ktoś tam idzie, ktoś tam idzie, kto? Będzie dzień dobry. Ładny konik. Gruby jeden, tłusty, spocony. No przecież jak się jest grubym, to się trzeba pocić dużo. Mimo że jest wygolona. O, cała mokra, co? Normalnie tak tu pachnie naleśnikami. Kurde, tak pachnie, no. Normalnie. Bo mój koń jest genialny. Po co iść kusem albo toltem, lepiej sobie wymyślić swój własny chód, nie? Tak. Ja w ogóle mam dzisiaj tak zajebisty strój. Się muszę pochwalić. To jest mój kombinezon. Oczywiście jest brudny niemiłosiernie. No tak. I but. Spokojnie. Ui.
I wyjeżdżamy sobie, proszę Państwa. I dupko. Się patrzą oczywiście, wow, konik jedzie. Ktoś mi zdjęcie zrobił, spoko. Normalne. <laughs> Haha. Poczuł się jak gwiazda. Tak, koń islandzki to w końcu egzotyka, nie? Naprawdę. Szczególnie w Islandii. Jest to tak rzadki okaz, że naprawdę. Nie będę się tak wlekła całą drogę, wiem, że tobie się nie chce. Toltem, toltem. Tak, to jest spokojnie. Jedną ręką trochę głupio się to robi. Bez skojarzeń. No toltem, a nie kurde jakimś nie wiadomo czym. Co ty w ogóle, co ty za chód, co? Tak, mój koń jak nie wie czym iść, to robi sobie jakiś własny kamień. Dobra, ty ci lepiej stępę, bo naprawdę. No bo przecież jak tam mogę kłusem konia islandzkiego katować? Przecież to jest normalnie maltretowanie, nie? Tak więc dotoltujemy sobie do końca. Może ci nam się uda i nochód nawet. No tak, kurde, ględzenie samej do siebie nie jest zbyt, nie wiem, inteligentne, ale mówią po prostu do kamery, przekazuję wam część terenu islandzkiego, bo niestety jestem jedyną Polką, staję się w tym kraju jeżdżącą. Tak cały czas konno, czynnie uprawiającą ten sport. Tak więc nie mam za bardzo z kim po polsku pogadać, więc chociaż do konia sobie pogadam. No może on i tak nic nie rozumie, po islandzku zresztą też nie. Tak więc pogadam sobie do kamery chociaż. Toltem, toltem. Tak wygląda tolt. No wiem, że dużo widać, ale... Bo niektórzy, jak w ogóle oglądają jakieś moje filmiki, to mówią, że ona strasznie szybko idzie tym kłusem, a to jest tak naprawdę tolt, no ale spoko. Wiem, że ktoś się może nie znać na tym akurat, czy nie rozróżniać chodów. Tak więc się nie czepiam tego. Ale to jest w zasadzie proste. Tolt jest w sumie no taki jak stęp, tyle że szybki i wyższa akcja kończyn i no tak, nie wiem, no w każdym bądź razie też jest chodem czterotaktowym, więc można go takiego bardzo szybkiego, wysokiego, gniosącego się stępa porównać bardziej niż do kłusa, bo z kłusem to nie ma nic wspólnego. Była jakaś piosenka taka, a już nie wiem, w kościele coś było. Kiedyś chodziłam do kościoła, kiedy udawałam jeszcze, że jestem wierząca. Tak więc i to było jakoś tam, że się ktoś tam kołysze w łódce, czy jakoś tak, no i to jest właśnie takie kołysanie się w łódce. Akurat na niej to jest dosyć wygodne, ale na niektórych koniach to jest wręcz katastrofalnie. Znaczy no jest, no nie, głupie takie określenie. No nie jest zbyt wygodne w każdym bądź razie. To tu wieje jakiś zimny wiatr, a to jest nasz ośrodek właśnie, cały. To takie to białe to To jest nasz budynek, znaczy, no w sumie to jest nie tylko do naszego ośrodka, bo tam przyjeżdżają też grać w brydża. Tam mamy spotkania jakieś klubowe, jak wybieram na przykład zawodnika roku, czy jakieś ogólnie zebranie zarządu, czy takie tam duperele. To zazwyczaj jest tu takie większe. Bo jak są mniejsze, to mamy kanciapkę taką, znaczy no pokój w sumie duży na hali, tam na przykład wybieraliśmy na ważniejsze zawody, tam mieliśmy zebrania właśnie reprezentacji naszego ośrodka. No i co o naszym ośrodku? Jest dosyć duży. Widać jest tu, nie wiem, kilkanaście, no może kilkadziesiąt raczej stajni. Są to prywatne stajnie i wynajmuje się w zasadzie boks jeden, albo no chyba, że ma się kilka koni, można stajnię sobie kupić. Znaczy nie wiem, czy można nawet teraz wybudować, nie wiem, czy jest w ogóle miejsce, ale w każdym bądź razie są to prywatne stajnie. Jest jeden ośrodek, mamy wspólną halę, tory, pastwiska i tak. No taki, tak jakby, o takie osiedle, tak jakby osiedle domków i jest taka spółdzielnia jedna. I to wszystko pod tą jedną spółdzielnią. Na przykład mamy wspólny plac zabaw tam dla dzieci. Znaczy nie w stajni akurat, ale jak są domki jednorodzinne. To jest jedna ulica. Tak. Ktoś sobie wjeżdża. Na razie jest pusto. Jeszcze nie wszyscy konie z pastwisk sprowadzili, bo to zazwyczaj w wakacje konie na pastwiska idą na wolne takie. No i to jest budyneczek. Tak właśnie. Chwilę przystanę, bo tu są ludzie. I dalej pojadę. Oni coś mogą robić, koń mi się spłoszył.